Jak zakładamy konto w Profi Bux? Klikamy na Register i kolejno uzupełniamy nasze dane. Wpisujemy imię i nazwisko, następnie username, którego będziemy używać zawsze przy logowaniu na nasze konto, hasło, potwierdzamy hasło, które również jest niezbędne do zalogowania się na konto. Kolejnie wpisujemy adres mailowy, potwierdzamy adres mailowy. Jeżeli chodzi o dane konta, nie musimy tego uzupełniać w tym momencie. Później możemy do tego wrócić. Następnie wpisujemy image verification, kod weryfikacyjny. Najczęściej jest on zbudowany z dużych liter wyłącznie. Dodatkowo zatwierdzamy, że przeczytaliśmy, zapoznaliśmy się i zgadzamy się z warunkami i w tym momencie właściwie rejestracja została już dokonana. Kolejną rzeczą, po zarejestrowaniu logujemy się na konto, wpisując nasz username, który chwilę wcześniej ustanowiliśmy. Username, mój username akurat jest małymi literami. Wpisujemy hasło, kod weryfikacyjny. Pamiętamy, że tutaj są właśnie duże litery i wciskamy login. W tym momencie zostajemy właśnie przeniesieni do naszego wewnętrznego back-office'u, na nasze konto. Po otwarciu strony jesteśmy na stronie głównej, gdzie mamy wszystkie informacje odnośnie stanu naszego konta. I tak jak widzimy, nasz balans, osoby zarekomendowane, jak również dochód z nich osiągnięty. Również jeżeli spojrzymy tutaj na ten pasek na dole, te same informacje są tutaj dostępne, czyli balans, ilość osób zarekomendowanych i tak dalej. Ja jestem w Profi Bux od zupełnie niedawna, około 2 tygodni i osiągnęłam już dochód prawie 17 dolarów, mając 7 zarekomendowanych osób. Jeżeli chcemy zarekomendować Profibuxa znajomym bądź rodzinie, Robimy to w bardzo prosty sposób poprzez wysłanie linku rekomendacyjnego. Aby go znaleźć, klikamy w zakładkę Banners i oto na górze właśnie, na samej górze mamy link, który przesyłamy i za pomocą tego linku osoba dokonuje rejestracji. W ten sposób budujemy linię poleconych, która przyczyni się do większego zarobku. I to na tyle w tym filmie. W kolejnym filmie pokażę, w jaki sposób klikamy na reklamy, zarabiając pieniądze. Dziękuję.